Cześć, witam Was w nowym filmie H i M Mierzymy, wchodzimy do środka. No i mamy dużo nowości, tutaj stylówka na manekinie. Już tak czuć pomału wiosnę, dużo, dużo bluzek koszulowych. Zobaczcie te koralowe kolorki, no przepiękne. Bardzo dużo różu, pomarańczu, beżu, błękitu, tręcze, także wiosna wita. Zobaczcie, ile mamy nowości i ażurowe sweterki. No i witam się z Wami z przymierzalni, szybki outfit, nowe włosy z ciemnym tyłem. Bluza jest z Primarka, jeansy są z H i M i botki online. Tu Wam pokazuję, co będziemy dzisiaj mierzyć. Cudowne perełki, żakiety, bluzki koszulowe, spodnie, przepiękne bluzki, spodnie cygaretki, także zostańcie ze mną, bo będzie ciekawie. Na pierwszy rzut dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć funta, rozmiar dwanaście czterdzieści. Przepiękne takie cygaretki. Baby blue, tak bym to nazwała, taki typowo błękitny, przepiękny odcień. Nie ma w tym kolorze czarne i beżowe spodnie są naprawdę świetne. I do tego trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć funta, rozmiar M wybrałam. Piękna, biała, taka ażurkowa koszula. I tu mnie jeszcze bardzo ciekawi skład tej koszuli, ponieważ jest naprawdę bardzo ładna, ale dość droga jak na koszulę, ale jest naprawdę efektowna i mamy sto procent koton, czyli sto procent bawełna. No i tutaj widzicie mnie już w stylizacji. Pod spodem mam czarny stanik, aż tak się, słuchajcie, nie rzuca w oczy. Bluzka jest naprawdę bardzo fajna, tylko wiadomo, coś tam może pod nią założyć, bo może zawiewać. Zwykłe, klasyczne mankiety, po prostu jak zwykła bluzka koszulowa, ale zobaczcie, jak jest pięknie wykończony dół. Nie wiem, czy tu S by nie była lepsza. No i tak prezentują się te spodnie. Te czarne są moje identyczne i te beżowe też. Teraz są błękitne i jeszcze pudrowo-różowe. Nie są opinające na łydkach. Do tego mam tutaj takie białe ecru szpileczki. No i tak się prezentuje pierwsza stylówka. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Bardzo wiosennie, bardzo lekko, bardzo świeżo. Myślę, e, i do biura, i do pracy, i na wyjście. Jak najbardziej. Jeżeli lubimy się ubierać na elegancko, to tego typu spodnie to są must have w naszej szafie. Zastanawiałam się, czy ich nie kupić, ale czy błękit by pasował do wszystkiego? Hmm, dajcie znać. No i dajcie znać, jak podoba Wam się ta bluzka koszulowa, mimo że jest dość droga, nie powiem, bo prawie trzydzieści pięć funtów za bluzkę koszulową, no trochę dużo.
Ale jest naprawdę, naprawdę efektowna. No i tutaj jeszcze tak do kompletu w cenie trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć wybrałam rozmiar S, marynarkę, żakiet, też niebieska. No i tutaj też chciałam zobaczyć, słuchajcie, skład tej marynarki, co my tu mamy. siedemdziesiąt dziewięć poliester, dodatek wiskozy i podszewka, oczywiście poliester, sto procent poliester podszewka. No, jak zawsze. I jest to troszeczkę inny odcień niż te spodnie. Tak się to prezentuje. Myślałam, że na dwa guziki jest zapinana, ale nie. Tylko jest na jeden. E, takie guziki dwurzędowe. Ale zobaczcie, całkiem fajnie wygląda, mimo że to jest zupełnie inny odcień. Tu Wam staram się pokazać. O, tu widzicie tą różnicę. Inne odcienie niebieskiego, ale fajnie to razem współgra. Tak bardzo biurowo teraz się zrobiło. Ale myślę, że jeżeli lubimy się ubierać na elegancko, taki a la garnitur, coś sobie można dopasować. Marynarkę również można założyć do białych spodni. Zobacz, tutaj widzimy guziki takie beżowo-brązowawe. No, ładnie. Mi się podoba, muszę Wam powiedzieć. Naprawdę lubię taki styl. Lubię czasami ubrać się na elegancko, nawet niekoniecznie do pracy, ale po prostu na, na jakieś wyjście. Dajcie znać, czy lubicie marynarki i czy lubicie taki office styl, po prostu taki, wiecie, typowo biurowy. No mi się to podoba. Naprawdę, ta bluzka jest super, spodnie są rewelacja. E, marynarka też ma bardzo fajny kolor. Także to była stylówka numer dwa. Kolejna rzecz, siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć funta, rozmiar dwanaście czterdzieści. I to są czarne spodnie. Ja też mam takie spodnie w swojej szafie, chyba z dwie pary podobne. I bluzeczka cena dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, rozmiar M, przepiękny, zielony, y, kolorek taki z baskinką. No i oczywiście patrzymy skład, sto procent poliester, no jak żeby nie było. Także taki będzie zestaw. No i tak to się prezentuje na mnie. Tak wygląda bluze-, bluzeczka, jest pod szyję z taką baskinką z falbaną. Naprawdę tu Wam staram się pokazać kolor, bo tak nie do końca ten kolor tu oddaje. Jest po prostu taki fajny, ciemny, zielony. Ale bluzka jest no taka emitująca satynę. Z tyłu jest zamek do połowy pleców. Bardzo efektowna, piękna. Rękawy super, fajnie jest tak pod szyję. Bardzo mi się ta bluzka podoba. I tak się te spodnie prezentują. Są to po prostu spodnie wysokie stanem, zwykłe czarne, emitujące kieszenie na pupie, opięte takie rureczki. Na łydkach są opięte, ale myślę, że wygląda to bardzo fajnie. Nogi wyglądają szczupło, chociaż troszeczkę obłażą, wiadomo, jak to czarne spodnie.
Także dajcie znać, jak podoba Wam się ta stylówka. Moja, moim zdaniem, moim skromnym zdaniem, bardzo bogata jest ta bluzka. Przepiękna, przepiękna. Także to jest kolejna stylówka. Podoba mi się bardzo i z czarnymi. I jeszcze tutaj Wam przymierzę z beżowymi spodniami tą bluzkę, jak to będzie się prezentowało. Takie same spodnie, dokładnie te same, tylko w kolorze jasno-beżowym, takim no light beige po prostu, jasny beż. Ale te zobaczcie, tu bardziej odstają u góry, takie mam wrażenie, te czarne były bardziej dopasowane. Ale myślę, że takie jasne też fajnie wyglądają z tą bluzką, ale lepiej czarne. Ale z jasnymi też super, z białymi też by było, myślę, fajnie, także dajcie znać, czy lubicie tego typu spodnie, tego takie a la cygaretki, po prostu takie materiałowe przed kostkę. Ja uwielbiam na wszystkie okazje, zawsze zakładam tego typu spodnie. Czy to są święta, czy to są urodziny, uwielbiam. Dajcie znać, jak jest u Was. No i kolejna rzecz to będzie lniana koszula sto procent len, cena dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć funta, wybrałam rozmiar M. To jest typowy kolor lnu beżowy, była jeszcze białe, koralowe i błękitne. No i tu Wam mierzę tą koszulę z tymi beżowymi właśnie spodniami, które pokazywałam przed chwilą. I myślę, że wygląda super, naprawdę. Zwykła, klasyczna, lnu nie trzeba prasować, nie pocimy się w tym. Kieszonka, naprawdę świetna jest ta koszula, bardzo mi się podoba. No i z tymi beżowymi spodniami wygląda fenomenalnie, z czarnymi też by wyglądała świetnie. No i tu Wam jeszcze ją wypuszczę, abyście zobaczyli, jak wygląda wypuszczona. Nawet tutaj Elka, myślę, by była fajna, bo len lubi się skurczyć w praniu. Tak się prezentuje. Jeszcze była koralowa, błękitna, także tego typu koszulę na lato, na wiosnę po prostu must have. A myślę, że o każdej porze roku możemy ją założyć i będzie super. Także taki naturalny, prawdziwy kolor lnu, taki beżowy, jest przepiękny. Błękitną chyba też bym chciała. I koralową chyba też. No i tutaj jeszcze mierzę z czarnymi spodniami, też wygląda fajnie, zobaczcie. Do tego jasne buty. No myślę, fajna stylówka. Taka koszula pasuje do wszystkiego, do jeansów, do krótkich spodenek, rękawy sobie można w niej podwinąć, także jeżeli chcecie lnianą koszulę, lećcie do H M u, bo są naprawdę teraz wszystkie kolory. Była jeszcze czarna też. No i tutaj mamy kolejna rzecz, siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Yy, dwunastka, czterdziestka to są osiemnaście procent poliester, elastic dwa procent. Takie ala jeanso spodnie, takie ala dzwony, tak bym to powiedziała, bez kieszeni na pupie. Po prostu zwykłe takie gładkie są na pupie. I do tego będzie taka bluzka w rozmiarze X S, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć funta, Boston, pudrowo-różowy, piękny Athletic Team. Piękny, zobaczcie kolor. No, no ta bluzka jest fantastyczna, z jeansami. Może nie do szpilek, ale do adidasów. No rewelacyjna, fajna, taka marszczona, yy, u góry. Ja sobie tutaj ta rękaw, jak widzicie, trochę podwinęłam. Odrobina wpuszczona w spodnie. Świetna jest ta bluzka taka, to jest bluzka oversize, dlatego wzięłam X S. No i tak się prezentują te spodnie. Jakby miały kieszenie na pupie, to byłaby rewelka, no ale niestety. Ale myślę, że są całkiem fajne. Mogły być odrobinę wyższe stanem, ale też nie jest źle. No i tak się prezentuje ta bluzka. Nie wiem, czy to nawet większa nie byłaby fajna. To jest X S, a jaka duża. Zobaczcie. Patrzę skład. sto procent bawełna, czyli no fajny skład, sto procent koton. Myślę spoko. I ona jest taka duża, jeszcze poluje na zieloną, ale niestety out of stock jest jak na razie wykupiona. Ale ta pudrowo-różowa na lato z jeansami czy z białymi spodniami, rewelacja. Dajcie znać, czy lubicie takie koszulki na lato. Ja kiedyś nie lubiłam, a teraz lubię takie duże oversize'owe ciuchy. No i kochani, to tyle. Dziękuję Wam pięknie, że byliście dzisiaj ze mną. Dajcie znać, co podobało Wam się najbardziej, czy lubicie H i M, a ja się z Wami żegnam. Buziaki, pozdrawiam. Dzięki, że byliście, że poświęciliście swój czas. Pozdrawiam Basia Fit Beauty i zapraszam do kolejnych filmów. Zostawcie ślad po sobie koniecznie. Buziaki, papa.